Produkcję wiadomości dla osób niesłyszących wspiera miasto Racibórz. Dzień dobry, jest piątek, 7 listopada. Joanna Indraszczyk-Kałwak, witam i zapraszam na wiadomości dla osób niesłyszących. Zakończono prace scaleniowe na terenie gminy Pietrowice Wielkie. To pierwsza gmina w Polsce, w której w pełni przeprowadzono scalanie gruntów, a za realizację zadania odpowiadał powiat raciborski. 29 października na Zamku Piastowskim w Raciborzu zorganizowano konferencję podsumowującą scalanie gruntów w gminie Pietrowice Wielkie. Jak się okazuje, nasz powiat jest zdecydowanym liderem w tej kwestii.
Zakończyliśmy pierwszą gminę w Polsce, jeśli chodzi o scalanie gruntów. Ponad 50 milionów złotych wydatkowanych na ten cel. Zadanie realizowane przez powiat raciborski przy współudziale gminy Pietrowice Wielkie. Dlatego dzisiaj wspólnie z panem wójtem Adamem Wajdą chcemy podsumować to wydarzenie i pokazać, co udało się zrealizować. Scalanie gruntów to przede wszystkim bardzo wielkie połączenie małych działek w wielkie areały, ale to również cała infrastruktura, czyli ścieżki, drogi rowerowe, drogi transportu rolnego i właśnie rowy melioracyjne.
Jest to wielka rzecz, wielka rzecz, bo staramy się być gminą wiejską, ale nowoczesną, taką, która wychodzi naprzeciw potrzebom naszego rolnictwa, ale także mieszkańców, bo nie tylko rolnicy korzystają z tej infrastruktury, ale także rolnicy. Jest to bardzo duży krok w kierunku nowoczesności rozwoju, lepszej konkurencyjności naszego rolnictwa.
Powiat raciborski jest liderem, jeśli chodzi o scalanie gruntów. Od samego początku, odkąd pojawiły się środki Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na ten cel, powiat raciborski startował do konkursów, zdobywał te środki i wiem, że wielkie sukcesy. Stąd też ta dzisiejsza konferencja. Wielkie chapeau bas dla władz za determinację.
Projekt przyniósł korzyści nie tylko rolnikom, ale także środowisku, co docenił prezes zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Samo scalanie gruntów w samym sobie bardzo dużo pozytywnych efektów niesie, a mnie cieszy szczególnie jako szefa instytucji, która ma na celu poprawę, finansowanie wszelakich dobrych projektów, dobrych programów, które mają na celu poprawę jakości środowiska, ponieważ jest to połączenie rolnictwa z poszanowaniem środowiska naturalnego. To chodzi głównie też o jakość gleby, to chodzi o meliorację, tutaj chodzi o też możliwość zbierania wody deszczowej, odprowadzanie jej i wiele, wiele innych bardzo ważnych aspektów, które na samym końcu mają na celu zrównoważony rozwój obszarów wiejskich, czyli tych naszych lokalnych wspólnot, naszych małych ojczyzn i to jest bardzo ważne.
Scalanie gruntów na terenie gminy Pietrowice Wielkie rozpoczęto wiele lat temu, a początki były niełatwe.
To jest długotrwały proces, dlatego jest nazywany proces scaleniowania, w skrócie scalanie. Jest to wieloletnie uzgodnienia, realizacje, przeobrażenie tej wsi w dużo obszarowe Grunty, w infrastrukturę drogową, rowów i wiele jakby w ewidencję wszystkich znaków granicznych, włożenie nowych. Tak naprawdę taka cała przebudowa tej infrastruktury rolniczej, pól, jak widzimy często z daleka w plenerze, to wszystko musiało się trochę przeobrazić, żeby się dostosować do tego, czym dzisiaj nowoczesne rolnictwo stawia wyzwania.
Cały proces oczywiście polegał na przyporządkowaniu i pomyślnym złożeniu wniosków, jeśli chodzi o pozyskanie środków, które powiat pozyskał, ale nie byłoby możliwości realizacji tego zadania bez właśnie wspaniałej współpracy między samorządem lokalnym, między poszczególnymi wójtami. Mówię tu o panu Andrzeju Wawrzynku, poprzednim wójcie, ale również poprzez dzisiejszego obecnego włodarza, czyli pana Adama Wajdy, którzy musieli przekonać na swoim terenie rolników do tego, aby zgodzili się podjąć rękawice i scalić te małe areały w jedną wielką całość.
Żeby proces scalania mógł się rozpocząć, musiało być zgoda ponad połowy właścicieli tych terenów, więc to wszystko musiało być jakby podparte ogromnymi rozmowami, ale też zaufaniem rolników jako właścicieli terenów gruntów rolnych na ten proces. Bez ich podpisu, bez ich zgody i zaufania ten proces nie mógłby się rozpocząć.
Do pełni sukcesu niezbędne też były środki finansowe, a wszystkiego dopełnić mogła tylko dobra współpraca.
Całość zadania realizowana była przez referat geodezji Starostwa Powiatowego, ale przy współudziale wielu referatów. Musieliśmy przygotować postępowania przetargowe, przygotować przetargi, dokumentację i w końcu rozliczyć, czyli praktycznie wszystkie referaty Starostwa Powiatowego były w to bardzo mocno zaangażowane. Ale jeszcze muszę wspomnieć, bo bez dobrej współpracy z Urzędem Marszałkowskim, z Wydziałem Terenów Wiejskich, ale i z panem marszałkiem Grzegorzem Boskim nie byłoby możliwości pozyskiwania tak wielu środków. Dzisiaj mówimy już o całości, które powiat pozyskał, to kwoty naprawdę gigantyczne. Tak jak powiedziałem, tylko Pietrowice Wielkie to ponad 50 milionów, więc jest się czym na pewno chwalić.
Urząd Marszałkowski wdraża środki Unii Europejskiej, właśnie też te związane z programem rozwoju obszarów wiejskich. Staramy się pomagać, jak najdalej jesteśmy od przeszkadzania i efektywność wykorzystania tych środków jest naszym celem, bo to jest rozwój województwa śląskiego, to jest rozwój naszych małych ojczyzn, więc dla nas to priorytet.
Podczas spotkania zaprezentowano film podsumowujący prace scaleniowe na terenie gminy Pietrowice Wielkie, ale starosta informował także o scalaniu prowadzonym przez powiat na terenie gminy Krzyżanowice i Krzanowice. Po zakończeniu konferencji organizatorzy i goście udali się do Pawłowa, gdzie wizytowali powstałą w czasie realizacji projektu infrastrukturę, ale też oficjalnie oddano do użytku 6 nowoczesnych zbiorników retencyjnych. Ruszyła budowa nowoczesnego placu zabaw dla podopiecznych żłobka przy ulicy Słonecznej. Miasto pozyskało na ten cel środki z programu Maluch Plus.
Rozpoczęły się długo wyczekiwane prace budowlane mające na celu stworzenie nowoczesnego placu zabaw dla najmłodszych raciborzan.
Ruszyła inwestycja pod nazwą Plac Zabaw dla tych naszych najmłodszych Raciborzan, tym razem w żłobku przy ulicy Słonecznej, z czego się niezmiernie cieszymy. Żłobek po rewitalizacji, rozbudowie, którą przeszedł już jakiś czas temu, dzisiaj jest przed następną inwestycją, to jest właśnie plac zabaw.
Miejsce to będzie nowoczesne i bezpieczne, a przede wszystkim dostosowane do potrzeb dzieci w wieku żłobkowym.
Będzie też miał elementy, które będą dydaktycznie pobudzały dzieci do tego, żeby rozwijać swoje pasje, swoje wizje świata. Będzie labirynt, będzie zjeżdżalnia, będzie wspinaczka, będzie huśtawka, jak to dla dzieci, będzie bezpieczna nawierzchnia pod urządzeniami zabaw, także będzie w pełni bezpieczny i komfortowy i bardzo ciekawy dla najmłodszych plac zabaw, który cieszymy się, że powstanie.
Inwestycja ta znacząco podniesie jakość opieki oraz warunki rozwoju dzieci uczęszczających do żłobka. Jej zakończenie planowane jest na końcówkę tego roku.
Oczywiście mogliśmy przełożyć ten czas na przyszły rok, aczkolwiek zależy nam, żeby dzieci miały jak najszybciej plac zabaw. Patrząc na pogodę, jesteśmy pełni optymizmu, że skończy się inwestycja już za niedługo i dzieci jeszcze w tym roku będą mogły skorzystać z wyjścia i z jesiennych możliwości korzystania właśnie z przyrody i spędzania czasu na wolnym powietrzu. Oczywiście na co dzień spędzamy ten czas z dziećmi na wolnym powietrzu, ponieważ żłobki, obydwa nasze żłobki są wyposażone w wózki sześcioosobowe i kiedy widzę, jak panie opiekunki z dziećmi podążają po mieście z wózkami, jestem przeszczęśliwy, zresztą pewnie rodzice też, że nasze dzieci mogą uczestniczyć w wycieczkach po mieście i zwiedzać, oglądać, doświadczać tego, jak wygląda nasze miasto.
Obiekt wyposażony zostanie w dwa tarasy, a cały plac zabaw otoczony będzie zielenią. Co ważne, projektując nowy ogród żłobka, udało się zachować cały istniejący w tym miejscu drzewostan, a wszystko to kosztować będzie niemało.
Pieniądze to inwestycja wartości 600 tysięcy złotych, 300 tysięcy z programu Maluch Plus, place zabaw. Z tego programu udało nam się pozyskać, także 50% dofinansowania na tą inwestycję mamy z zewnątrz.
Inwestycja jest odpowiedzią na potrzeby dzieci, ale także ich rodziców, dla których priorytetem jest bezpieczeństwo najmłodszych. Już jutro wielkie otwarcie lodowiska Piastor. Po wielu miesiącach oczekiwań raciborzanie w końcu będą mogli wybrać się na ślizgawkę. Wielkie otwarcie lodowiska Piastor już w sobotę. Do odwiedzenia nowo wybudowanego obiektu przy ulicy Zamkowej zachęca prezydent Raciborza.
Otóż po tych różnych perypetiach związanych z lodowiskiem dzisiaj możemy powiedzieć, że budowa się zakończyła szczęśliwie. 8 zaczyna się taki cykl otwarcia, bo i 9, i 10, i 11 Można od 8 już będzie korzystać z lodowiska. Pierwsza godzina będzie za darmo. Zapraszam wszystkich miłośników łyżwiarstwa do tego, żeby przyszli, zobaczyli cały obiekt, skorzystali i zobaczyli, co nam się tutaj udało zrobić.
A udało się sporo. Oprócz ślizgawki, która będzie czynna w sezonie jesienno-zimowym, obiekt wykorzystywany będzie też latem. Stworzono tu także salkę urodzinową z pełnym zapleczem. W sobotę 8 listopada o godzinie 13:30 nastąpi oficjalne otwarcie. Tego dnia odbędzie się także cyrk na lodzie, a wieczorem dyskoteka. W niedzielę lodowisko będzie czynne od 9:00. Tego dnia będzie można się podszkolić w jeździe na łyżwach, a później zobaczyć pokazy taneczne profesjonalistów. W poniedziałek natomiast mecze hokejowe, a 11 listopada Święto Niepodległości można uczcić na sportowo. Każdego dnia zaplanowano też dyskotekę na lodzie. Serdecznie zapraszamy. W dzisiejszym programie to już wszystko. Na kolejny zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.